Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj Wam zaprezentuję Volvo, ale zanim zaczniemy oglądać samochód, zapraszam Was na grupę. Link do grupy znajdziecie w opisie filmu. Eee, klikajcie, dołączajcie do grupy, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie filmy. Eee, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam Volvo S sześćdziesiąt z silnikiem dwa cztery benzyna z dwa tysiące piątego roku. Silnik jest o mocy stu czterdziestu koni. Volvo jest sprowadzone ze Szwecji od osoby prywatnej. Jeździło w jednej rodzinie. Eee, Auto jest w wyposażeniu Kinetic. Oczywiście samochód jest bezwypadkowy. Nic tutaj w nim nie było robione, stukane, malowane. Jest w stu procentach oryginalnie. Eee, Mamy tutaj oryginalne felgi Volvo piętnastki. Opony są jeszcze ok, jak najbardziej. Tarcze, klocki też są w porządku, świeże. W Szwecji były zakładane. Ja w Szwecji, e, przepraszam, ja w tym samochodzie zrobiłem, e, wymieniłem poduszki amortyzatorów i to by było na tyle. E, na chwilę obecną ten samochód nie wymaga wkładu finansowego. E, lakierniczo naprawdę bardzo dobrze wygląda. Mechanicznie też nic tutaj nie trzeba robić, tylko wymienić sobie olej, filtry i można naprawdę spokojnie tym samochodem jeździć. Zrobiłem tym samochodem grubo ponad czterysta kilometrów. E, bardzo przyjemnie na trasie się zachowuje, nic się nie działo. Wszystko na plus. Tu mamy taką delikatną wgniotkę małą i na tych drzwiach, nie wiem czy będzie to widać, delikatnie udało nam się tutaj to wyjść z tej wgniotki, bo też była na tych drzwiach wgniotka. No jest to troszkę widoczne, mi to osobiście nie przeszkadza, ponieważ no jest to szesnastoletni samochód, a jeżeli komuś będzie to przeszkadzało, będzie mógł sobie te drzwi polakierować bądź kupić drzwi w kolorze. Na pewno z przyszłym właścicielem się w jakiś sposób dogadam. Mamy pół skóry w fajnej kondycji. Autko w środku też naprawdę zadbane. W słupkach mamy nawiewy, fajna sprawa. Z tyłu elektryczne szyby.
Tak tutaj to wygląda. Mamy zapas. Z tyłu nie ma Isofixa, ale wiem, bo już kilku klientów kupowało czy sześćdziesiątki, czy siedemdziesiątki, to dokupywali takie listwy i można spokojnie w tym samochodzie mieć Isofixa. Wszystkie szyby elektryczne. Lusterka też są ustawiane elektrycznie. Już tutaj wejdziemy do środka i Wam pokażę, ile ten samochód ma przebiegu. Klimatyzacja dwie strefy, grzane fotele, e, wielofunkcyjna kierownica z tempomatem. dwieście dwanaście tysięcy kilometrów, także jak na ten samochód, na ten rocznik, naprawdę bardzo fajny przebieg. Chodźcie, pokażę go Wam pod maską, jak to autko wygląda. Rozrząd był robiony w dwa tysiące siedemnastym roku przy przebiegu około stu pięćdziesięciu tysięcy. Już Wam mówię dokładniej, sto pięćdziesiąt cztery tysiące był robiony rozrząd, także tu spokojnie jeszcze przyszły właściciel sobie pojeździ. Silnik suchy, bez wycieków, elektryka, wszystko działa, klimatyzacja działa. Także myślę, że Volvo naprawdę jest godne uwagi. I mówię Wam do zobaczenia, pozdrawiam.